W świecie hobby, gdzie każdy stara się robić co może, żeby oderwać się od codzienności, są oni. Fotografowie. Najbardziej toksyczna grupa społeczna wśród hobbystów. Tak, powiedziałem to. Rowerzyści, sportowcy, gracze, żadna społeczność hobbystów nie jest tak podzielona wewnętrznie jak społeczność fotografów. I tu nie chodzi o to, że ktoś zaczyna fotografować i pyta o pomoc. Tu chodzi o wojenki systemowe, wyśmiewanie nowicjuszy, dogmatyzm starej szkoły i wieczną wojnę o to, kto ma większy obiektyw. Dosłownie i w przenośni. W tym filmie opowiem wam, jak prawie zostałem zadźgany przez innego fotografa, bo miałem czelność fotografować w jego lesie. Bo najwyraźniej las podpisał z nim umowę na wyłączność na tamte drzewa. Zapnijcie pasy, wchodzimy do świata, w którym ISO 100 to religia, a każde zdjęcie to pole bitwy. Będzie trochę śmiesznie, trochę strasznie, ale wszystko niestety prawdziwe. A jeśli macie ochotę ogarnąć swoją fotografię od strony technicznej lub po prostu potrzebujecie pomocy z wyborem sprzętu czy ustawieniami, to przypominam, że prowadzę konsultacje online. Możecie ze mną pogadać indywidualnie i rozwiązać swoje fotograficzne dylematy. Szczegóły znajdziecie w opisie pod tym filmem. Na moim kanale filmy z reguły trzymają średnio 99% łapek w górę od Was, prawie zawsze. Widzowie się zgadzają, komentują, śmieją się, rozumieją przekaz, ale wystarczy, że wrzucę odcinek, w którym powiem cokolwiek o sprzęcie fotograficznym i nagle ta średnia leci na łeb na szyję, 90, 89, jakby to był mój osobisty atak na czyjąś matkę. Bo w świecie fotografii nie wolno krytykować sprzętu. Nie wolno powiedzieć, że Sony i Canon mogą być równocześnie dobre. Nie wolno powiedzieć, że Fuji nie nadaje duszy zdjęciom. Nie wolno mieć więcej niż jednej lubianej marki. I to mnie zainspirowało do dzisiejszego odcinka, bo serio, zaczynam mieć nieodparte wrażenie, że fotografowie to najbardziej toksyczna grupa społeczna wśród wszystkich hobbystów. I dziś wam pokażę, dlaczego tak uważam. W tym filmie opowiem też, jak prawie zostałem zadźgany przez innego fotografa, bo wszedłem do jego lasu z aparatem. Będzie historia z nożem w jednej i aparatem w drugiej ręce. Zostańcie do końca, zobaczycie, że to nie tylko moje przemyślenia, to portret środowiska, w którym każdy chce być lepszy, ale nikt nie potrafi po prostu wyjść i robić zdjęć dla przyjemności. Wiecie dokładnie, co się dzieje, kiedy jakiś świeżak wrzuca swoje pierwsze zdjęcie na forum albo grupę fotograficzną, prosząc o konstruktywną krytykę. No, klasyk. On jeszcze myśli, że trafił do społeczności pasjonatów w tym momencie, ale nie wie, że właśnie wrzucił swoją pracę do takiego akwarium pełnego piranii. Albo gorzej, do stada wygłodniałych, sfrustrowanych teoretyków, którzy od dekady nie zrobili ani jednego dobrego zdjęcia, ale za to wiedzą wszystko. I rzucają się na niego, jakby właśnie popełnił najcięższe przestępstwo, jakby kliknięcie spustu migawki bez certyfikatu od forumowej elity było grzechem śmiertelnym. A biedny świeżak jeszcze nie wie, w jakim środowisku się znalazł. I tu właśnie zaczyna się to, co ja nazywam galerią toksycznych archetypów fotograficznych.
Czyli zbiór osobowości, które prędzej zrobią ci publiczne rozstrzelanie za brak ostrości na oku, niż sami wykonają zdjęcie, które nie wygląda jak tapeta z Windowsa 98. Na pierwszy ogień idzie elitarny strażnik rawów. To ten, który żyje po to, by cię poprawiać. Wszystko robisz źle. Za dużo cieni, za mało kontrastu, kompresja obrazu taka, że boli go dusza. Nieważne, że sam wrzuca zdjęcia wielkości znaczka pocztowego z 2007 roku, liczy się, że wie lepiej, bo przecież to on przez 30 lat fotografował analogiem. Fanatyk marki. Urodził się z Canonem w ręce, umrze z Nikonem w sercu, albo na odwrót. A jeśli napiszesz, że Sony też jest spoko, ban. Dla niego każda inna marka to zdrada ideałów. I nie pytaj go o zdjęcia. Jego galeria to 3 sample z katalogu producenta i jedno ujęcie kota z 2013 roku. Szeryf lasu. To ten, który ma swój teren. Jak wejdziesz z aparatem do jego ulubionego lasu, to czuj się, jakbyś próbował mu poderwać żonę. A nie daj Boże wrzucisz zdjęcie z tego samego miejsca co on, z podobnym kadrem. To właśnie taki koleś prawie mnie kiedyś zadźgał nożem, ale o tym za chwilę. Dalej mamy takich, co wiecznie krytykują, a nie mają portfolio. To mój ulubiony typ. Najgłośniej krzyczy, najwięcej wie, wszędzie zostawia swoje 3 grosze krytyki, a jego profil pusty. Albo gorzej, zapełniony zdjęciami, które wyglądają, jakby od 2 dekad nic się w jego fotografii nie zmieniło. Jakby zatrzymał się w rozwoju dokładnie w momencie, gdy Photoshopa używało się jeszcze z płytki instalacyjnej. I co ciekawe, właśnie ci, którzy najgłośniej krzyczą, zazwyczaj pokazują najmniej albo prezentują prace, które zatrzymały się w czasie, jakby świat fotografii poszedł do przodu, a oni zostali gdzieś w okolicach pierwszego Lightrooma. Apostoł naturalności, czyli ten, który nie obrabia zdjęć, bo prawdziwa fotografia powinna być naturalna. Jasne, Janusz, tylko że twoje zdjęcie wygląda, jakbyś zrobił je kartoflem przez szybę w trakcie deszczu. Dla niego każde użycie kontrastu, każde wyciągnięcie z cieni, korekta balansu bieli to już jest ogromna manipulacja rzeczywistością. A sam robi foty w trybie auto, bo przecież aparat i tak wie najlepiej. No i jak się odważysz wrzucić cokolwiek po Lightroomie albo Photoshopie, to jesteś oszust, przestępca, antychryst fotografii. Teoretyk z klasy drugiej B, mój absolutny faworyt. Koleś, który nie fotografuje wcale, ale w liceum miał rozszerzoną fizykę i przez tydzień wałkowali soczewki. I od tamtej pory zachowuje się, jakby był dyrektorem działu badań optycznych w NASA. Nie zrobił żadnego zdjęcia od czasów komunii swojej kuzynki, ale za to potrafi wytłumaczyć, dlaczego twoje szkło f1.4 przy tej ogniskowej nie może dawać takiej separacji planów, albo jak wielkość krążka rozproszenia wpływa na głębię ostrości. I będzie się przy tym zachowywał, jakby tłumaczył ci budowę wielkiego zderzacza hadronów. I w tym wszystkim najbardziej żal tych, którzy po prostu chcą robić zdjęcia, uczyć się, dzielić pasją.
Ale zamiast konstruktywnej rozmowy trafiają na poligon ego, frustracji i świętego przekonania, że moja racja jest najmojsza. A to są tylko moje ulubione typy fotografów, ale wiem, że wy też macie swoje historie. Więc teraz wasza kolej. W komentarzach wrzućcie, jakie inne gatunki fotografów powinniśmy dopisać do tej listy. Może macie perełki z własnych grup albo z plenerów. Najlepsze opisy przeczytam w kolejnym odcinku z tej serii. I żeby była jasność, ja to wszystko mówię trochę z przekąsem i przymrużeniem oka. To są takie uwypuklone sytuacje, które widziałem na forach i w grupach foto. Wiadomo, że w prawdziwym życiu większość fotografów to chyba normalni, fajni ludzie, z którymi można pogadać o obiektywach i nikt nikogo nie pogryzie. No, chyba że w lesie. Bo pewnego dnia byłem na rozpoznaniu nowego terenu. Las bardzo blisko mojego domu, ale nigdy go wcześniej nie odwiedziłem. Chciałem sprawdzić, co tam można fotografować. Po prostu zwykły, spokojny spacer. I wtedy trafiłem na nich. Dwóch gości w środku lasu, nie mieli siatek maskujących, tylko lornetki. Patrzyli na mnie tak, jakby zobaczyli ducha. Ewidentnie się nie spodziewali, że ktoś może znać ten las. Zachowywali się tak nerwowo, że od razu wiedziałem, że jest tutaj jakiś rzadki gatunek, który oni obserwują. Coś, co chcą zachować tylko dla siebie. No i wtedy zaczęło się robić trochę dziwnie, bo ci dwaj goście w tym momencie powiedzieli, że mam w tej chwili opuścić ich las. Zaśmiałem się, bo wiedziałem, że nikt nie może mnie wygonić z publicznego lasu, szczególnie dwóch przypadkowych ludzi, którzy nawet nie są leśnikami ani żadną inną służbą leśną. Więc powiedziałem, że ja tam po prostu zostaję w tym miejscu. Pokłóciliśmy się tam chwilę, bo nie zamierzałem odpuścić, a zamiast wracać tam, skąd przyszedłem, zacząłem kierować się głębiej w ten las i rozstawiać z całym sprzętem. I wtedy podeszli do mnie. Jeden był spokojny, ale wyglądał nawet, jakby mu było trochę wstyd za kolegę, a drugi był już mocno nerwowy. Taki, co patrzy na ciebie, jakby już w głowie rozgrywał scenariusz, w którym nie wychodzisz z tego lasu w jednym kawałku. No i właśnie ten narwany złapał za rękojeść noża przy pasku i powiedział, że porozmawiamy sobie inaczej, jeśli będę się tu jeszcze kręcił. I wtedy uznałem, że to nie jest zdrowa psychicznie osoba i że może jednak lepiej oddalić się kawałek, niż sprawdzać, co to znaczy, że porozmawiamy inaczej. I to było chyba najdziwniejsze spotkanie w mojej historii fotografii przyrodniczej. I pierwszy raz, kiedy byłem bardziej zestresowany ludźmi niż zwierzętami w tym lesie. To właśnie wtedy dotarło do mnie, że ta toksyczność, o której tak dużo się mówi w internecie, wcale nie kończy się na komentarzach na forach. W fotografii przyrody ludzie potrafią być w stosunku do siebie wręcz całkowicie wrogo nastawieni. Nie traktują się jak zdrowa konkurencja, tylko jak wrogów, jak przeszkodę. No ale trudno się dziwić, wiem, skąd to się bierze. W tej dziedzinie fotografii naprawdę ciężko o dobre miejsce na zdjęcia. Jeśli ktoś takie znajdzie, to trzyma je w tajemnicy jak swój największy skarb. Bo jak tylko informacja wycieknie, to zlatują się inni i oszczędzają w ten sposób tygodnie, nawet miesiące spędzone na rekonesansach. I tu właśnie jest sedno sprawy, bo tu nie chodzi o to, że ktoś oszczędzi sobie tygodnie czy miesiące rekonesansów w lesie.
Problem zaczyna się wtedy, gdy taka miejscówka przestaje już być tajemnicą. Ktoś pokaże ją znajomym, ci pokażą kolejnym i tak dalej. I po roku okazuje się, że ta super miejscówka nie jest już dobra ani dla fotografa, ani dla zwierząt, które tam mieszkają albo mieszkały na tym etapie. Bo zwierzęta musiały ryzykować i przenieść się w inne miejsce, zmienić żerowisko po prostu. Czasem na gorsze, czasem dalej od wody czy schronienia. I wszystko dlatego, że zrobiło się tam zbyt tłoczno od ludzi. I właśnie dlatego w tej fotografii łatwiej o wroga niż o kolegę po fachu. To sprawia, że każdy obcy w pobliżu dobrego miejsca jest traktowany z podejrzliwością, jak intruz. I tak, czasem kończy się to zwykłą kulturalną rozmową, a czasem, no, tak jak w moim przypadku właśnie. I wiecie co, to w sumie temat na zupełnie osobny odcinek, bo tu w terenie jest jeszcze jeden ciekawy konflikt. Fotografowie kontra przyrodnicy kontra ornitolodzy. Bo tak jak niektórzy fotografowie potrafią zachowywać się w sposób, który szkodzi przyrodzie, tak część ornitologów i przyrodników też nie do końca rozumie, jak wygląda nasze zajęcie, nasza praca. Widzą tylko tych najgłośniejszych, którzy robią złe wrażenie. I z tego rodzi się naprawdę realne napięcie w środowisku. Jeśli chcecie, żebym nagrał o tym pełny materiał, to dajcie znać w komentarzu. Mam kilka całkiem ciekawych historii, które mogą Was zaskoczyć.